Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na marzec dla wszystkich osób spod znaku wagi. Będę się teraz posługiwać krzyżem celtyckim jako rozkładem. Dawajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się to podoba, czy Wam to odpowiada. Jeżeli tak, będę to kontynuować przez kolejne miesiące. Zobaczmy, jakie energie główne będą Wam towarzyszyły w marcu. Kochankowie i czwórka mieczy. Jest tutaj bardzo dużo zastanowienia się. Jest tutaj danie sobie czasu na to, aby przemyśleć, co jest dla Was ważne, co jest dla Was najbardziej pociągające, jaki jest wybór Waszego serca. Dla niektórych z Was może być to rozterka związana właśnie ze sprawami relacyjnymi, czyli możecie się zastanawiać, czy dana osoba jest dla Was odpowiednia, czy jesteście szczęśliwi w związku, albo jeżeli jesteście samotni, czego tak naprawdę chcecie i czego tak naprawdę poszukujecie. Jeżeli są to sprawy bardziej ogólne, e, zawodowe na przykład, to również e, będziecie się zastanawiali nad tym, co tak naprawdę chcecie robić, co jest dla Was najbardziej pociągające, w jakim zawodzie będziecie się spełniać, czy ta ścieżka, którą wybraliście do tej pory, faktycznie daje Wam satysfakcję, czy jest to coś, co zawsze chcieliście robić, czy może chcielibyście rozwijać się również w jakimś innym kierunku. Być może tutaj będziecie poszukiwać jakiegoś swojego, jakiegoś hobby, jakiejś aktywności takiej pobocznej, która będzie dla Was bardzo wyzwalająca, która będzie Was relaksowała, która będzie Wam dawała wolność. Jest tutaj dużo analizy, natomiast nie ma tutaj dramatu. Jest przede wszystkim kierowanie się tym, co podpowiada Wam serce. Jest słuchanie tego, co jest dla Was najbardziej pociągające i co będzie Wam przynosiło radość. Jest tutaj dużo energii mówiącej o tym, że dacie sobie na to czas, żeby zastanowić się, co jest dla Was najbardziej atrakcyjne. Zobaczmy, co będzie odchodzić w tym miesiącu. Czwórka e, pucharów, czyli znudzenie, czyli znów przestój. E, energia mówiąca o tym, że mm, nie wiecie, co chcecie tak naprawdę, nie wiecie, e, co jest dla Was atrakcyjne, co jest dla Was pociągające i znów tutaj przechodzimy do tej energii głównej, która mówi właśnie o daniu sobie czasu na to, aby się zastanowić, czego tak naprawdę chcecie, co jest dla Was najbardziej atrakcyjne, co będzie Wam przynosiło najwięcej korzyści w dłuższej perspektywie. Oczywiście można tutaj e, dostosować tą, ten rozkład do różnych sytuacji, zarówno relacyjnych, jak i e, ogólnych, jak i zawodowych. Zobaczmy, co nadchodzi.
Wisielec, czyli w dalszym ciągu jest powtórzona energia analizowania. Jest pozwolenie sobie na to, aby zastanowić się, co jest dla Was atrakcyjne, co jest dla Was najlepsze. Zmiana perspektywy myślenia, pozwolenie sobie na to, aby ta perspektywa się zmieniła, aby zacząć postrzegać to, co stworzyliście do tej pory w zupełnie inny sposób. Zobaczmy, co będzie Wam pomagać w tym miesiącu. Słońce, co będzie Wam przeszkadzać. Paź buław. Słońce jest to energia wielkich arkan, jest to energia mówiąca o jasności, o entuzjazmie, o jasności myślenia, o myśleniu pozytywnym, myśleniu, które sprowadza się do radości, które sprowadza się do entuzjazmu, do długoterminowego patrzenia na daną kwestię, na daną sprawę z optymizmem, z radością, z, z chęcią do rozwoju. Jest to energia również takiej pozytywnej cierpliwości, dania sobie możliwości rozwoju. Natomiast to, co będzie Wam przeszkadzało, to paź buław. Są to krótkie terminowe radości, są to aktywności, które tak naprawdę nie dadzą Wam rozwoju w dłuższej perspektywie, które nie pozwolą Wam się rozwinąć w kierunku, który faktycznie będzie dla Was korzystny w kolejnych miesiącach, w kolejnych latach. Są tutaj zupełnie dwie karty, dwie energie, które koncentrują się na ogniu, na energii, która mówi o działaniu. Natomiast słońce mówi o działaniu długoterminowym, mówi o działaniu, które jest skupione na tej radości, która rodzi się wewnątrz Was, która rozświetla drogę, która będzie Was prowadziła przez długie lata. Natomiast paź buław jest energią, która szybko się wypala, która szybko znika, która znika zaraz po tym, jak osiągniecie jakieś pierwsze rezultaty Waszych działań. Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, jest tutaj kierowanie się rozwojem, dzięki któremu będziecie mogli na przykład pracować w jakimś zawodzie przez lata. Kierowanie się korzyściami, które nie będą Wam towarzyszyły w dłuższej perspektywie, nie jest niczym pozytywnym. Karty Was nawołują do tego, abyście bardziej skupiali się na tym, co będzie dla Was korzystne w ciągu kolejnych tygodni, miesięcy i lat, nie, niekoniecznie tylko i wyłącznie w dniu dzisiejszym. Zobaczmy, jaka jest rada dla Was.
Osiem pucharów. Nie bójcie się odejść od czegoś, nad czym pracowaliście do tej pory. Nie bójcie się odejść od czegoś, w co włożyliście energię, w co włożyliście czas. Czasami nadchodzi taki moment, kiedy musimy od czegoś odejść, kiedy musimy z czegoś zrezygnować, po to, żebyśmy mogli zacząć zupełnie nowy etap, po to, żebyśmy mogli wpuścić do swojego świata więcej tego słońca, tej energii e, pozytywnej, energii entuzjazmu, energii radości i energii, która będzie nam towarzyszyła przez długi okres czasu. Nie tylko poszukiwanie krótkotrwałych radości, krótkotrwałych satysfakcji, ale e, zrobienie miejsca na coś e, większego, na coś, co będzie wypełniało na, nasze życie e, w zupełnie nowy sposób. Zrobienie miejsca w życiu na zupełnie nową jakość. To jest to, co, co karty Wam doradzają. Nie bójcie się odejść od czegoś, co po prostu było dla Was niewłaściwe, co było dla Was nudne, co nie pozwalało Wam faktycznie wykorzystać Waszego potencjału. Zobaczmy, co przynosi otoczenie. Sąd ostateczny. Wyzwolenie. Wasze otoczenie będzie Was prowokowało do tego, abyście wyzwolili się z tego, co trzymało Was do tej pory w tej pułapce, w tym sposobie myślenia, który był dla Was ciężki, który był dla Was obciążający, który nie pozwalał Wam się rozwinąć. Otoczenie będzie Was zachęcało do tego, aby zmienić sposób myślenia, sposób działania, sposób postrzegania siebie, ale również sposób postrzegania e, ludzi wokół siebie, Waszych relacji, e, Waszego życia zawodowego. Mogą to być bardzo różne kwestie, natomiast jest tutaj ewidentnie uwolnienie się. Osoby w Waszym otoczeniu będą Was prowokowały do tego, abyście nareszcie zmienili to, co było dla Was do tej pory obciążające. Jakie jest niespodziewane wydarzenie w tym miesiącu? Um, równowaga. Równowaga, dzięki której będziecie mogli osiągnąć spokój, spokój wewnętrzny, dzięki której, dzięki której będziecie mogli się rozwinąć, będziecie mogli pójść w zupełnie nowym kierunku, dzięki którym, dzięki której będziecie mogli spostrzegać siebie oraz osoby wokół siebie z innej perspektywy. Nie ma tutaj w tym całym rozkładzie działania. Jest tutaj przede wszystkim analizowanie, jest zmiana z perspektywy myślenia o relacjach, zmiana perspektywy myślenia o waszej codzienności. Macie bardzo dużo wielkich arkan i będzie to dla was naprawdę bardzo ważny miesiąc, miesiąc, w którym będziecie odchodzić od czegoś, co było dla was trudne, co było dla was ciężkie i to odejście, e, zdanie sobie sprawy z tego, że to, co robiliście do tej pory, było dla was nieodpowiednie, pozwoli wam uzyskać ten wewnętrzny spokój, pozwoli wam poczuć, że jesteście na właściwej drodze, bo właśnie karta równowagi jest takim poczuciem, że nareszcie zmierzamy właściwą drogą, nareszcie jesteśmy we właściwym miejscu, jesteśmy we właściwym czasie. Osoby, które nas otaczają, są tymi właściwymi i czujemy w sobie tą wewnętrzną moc. Mamy wystarczająco dużo potencjału i siły, aby się rozwijać w kierunku, który jest dla nas odpowiedni. Zobaczmy, z jaką energią kończycie. Kończycie z energią Pazia Pucharów. Paź Pucharów jest energią, która mówi o nowych możliwościach, o nowych propozycjach, o marzeniach, o spełnianiu swoich marzeń, o podążaniu w kierunku, który jest dla nas po prostu bardzo atrakcyjny, jest dla nas spełnieniem emocjonalnym. Pomimo tego, że nie mamy jeszcze planu na to, w jaki sposób kontynuować to przez kolejne lata, powiedzmy, daną aktywność, to pojawia się możliwość, pojawia się ten pierwszy impuls, dzięki któremu możemy nareszcie zrobić to, o czym zawsze marzyliśmy. Tak więc podsumowując, moi drodzy, jest to bardzo, bardzo ważny miesiąc dla Was. Macie bardzo dużo wielkich arkan. Jest to miesiąc przełomowy. Będziecie odchodzić od, od sytuacji, będziecie odchodzić od energii znudzenia, od energii marazmu, niepewności, od niechęci do działania, niechęci do podejmowania się nowych wyzwań. Będziecie zmierzać ku zmianie perspektywy myślenia. Dacie sobie czas na to, aby rozwinąć się, aby zmienić to, co do tej pory Wam nie odpowiadało. Dacie sobie bardzo dużo czasu na to, aby zastanowić się, co jest dla Was pociągające, do czego Was wzywa Wasze serce, co będzie Wam dawało radość i satysfakcję w dłuższej perspektywie. Karty Was zachęcają do tego, aby kierować się pozytywnym myśleniem, aby kierować się entuzjazmem, aby kierować się tym, co jest dobre. I to jest dla Was kompas, to jest dla Was kierunek, który będzie bardzo korzystny. Nie kierujcie się tym, co przynosi Wam e, tymczasową satysfakcję, co przynosi Wam tymczasową radość, e, dlatego że nie stworzycie na tym nic stałego, nie, nie będziecie w stanie wykorzystać e, tych aktywności w dłuższej perspektywie, nie dadzą Wam one nic stałego, nic dobrego. Nie bójcie się również odejść od czegoś, co jest dla Was niekorzystne, co jest dla Was złe, co nie pozwala Wam się rozwinąć, co nie pozwala Wam nareszcie poczuć, że zmierzacie we właściwą stronę. W Waszym otoczeniu pojawia się energia, pojawiają się osoby, dzięki którym łatwiej będzie Wam podjąć tę decyzję, łatwiej będzie Wam się wyzwolić, łatwiej będzie Wam również zostawić za sobą to, co było dla Was obciążające, co było dla Was trudne, co nie pozwalało Wam ruszyć do przodu.
Zaskakującym wydarzeniem jest równowaga. Jest osiągnięcie momentu, w którym czujecie, że podjęliście właściwą decyzję, że macie wszystkie elementy, które są potrzebne do osiągnięcia szczęścia, do ruszenia we właściwym, w pozytywnym kierunku. Koniec miesiąca zapowiada się energią pazia, pazia pucharów, czyli informacją, nową wiadomością, nową e, propozycją, która jest dla Was spełnieniem marzeń, która jest dla Was niezwykle atrakcyjna. Może to być zaproszenie na spotkanie, ale może to też być e, zaproszenie do współpracy, nowa praca, nowa oferta, bardzo ciekawa propozycja e, zmiany miejsca zamieszkania. Coś, co jest dla Was bardzo pociągające, ale niekoniecznie musi być um, korzystne finansowo. Jest czymś, o czym zawsze marzyliście, natomiast nie mogliście się zdobyć na to, aby ruszyć w tym kierunku. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Jest to bardzo ważny miesiąc dla Was. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie po Waszej myśli. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.